Witam, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak w szybki i łatwy sposób zarobić na jakieś skiny do CS-a. Z góry podkreślam, że na początku nie będą to jakieś ogromne sumy, jednak powoli, krok po kroku będziemy dążyć do tego, aby zdobyć swój wymarzony skin. Jak już widzicie, według mnie podstawową stroną do tego jest blockchain. To jest wirtualny portfel, na który możemy wpłacać jakieś punkty, które on przelicza na dolary bądź euro. To zależy, jak sobie w ustawieniach ustawimy, jaką walutę sobie ustawimy. I pierwszą stroną, z której możemy otrzymać BTC Coins, będzie Free Bitcoin. Co godzinę na tej stronie będziemy mogli odebrać losową liczbę BTC. Jak widzicie, ja wygrałem taką liczbę i dwa bilety na loterię. Co godzinę można odbierać taką sumę pieniędzy. To będzie coś około tego. Ja już mam ich 5120. Później następnie możemy je wypłacać, klikając tutaj. Poczytać, naprawdę sobie trzeba poczytać. Ja używam manual, gdyż do tego potrzeba minimalna wartość to 10 400 BTC i tylko 400 zostaje odebrane na pokrycie tych transakcji wszystkich. Kolejną stroną do tego będzie bonus Bitcoin. Tutaj nie ma BTC, jednak jednostką jest Satoshi. I tutaj także możemy odebrać Satoshi i wpłacać je na nasz wirtualny portfel. Stawki są tutaj mniejsze, ponieważ możemy dostać, o, tutaj mamy napisane, że podstawowa wartość to 126 Satoshi. Zaznaczam, że nie jesteśmy robotem. Klikamy tutaj, po skończeniu czasu klikamy w ten czerwony odnośnik i odbieramy swoją nagrodę. Następnie, gdy chcemy wypłacić z tej strony, klikamy Account, Withdraw i widzimy, minimalna suma do wypłaty wynosi 10 tysięcy Satoshi. Uzupełniamy tutaj nasz adres Bitcoin, który znajduje się tutaj. To jest bardzo ważne, zarówno na jednej, jak i na drugiej stronie trzeba wpisać właśnie ten oto kod przy odbiorze, withdrawal address i swoje hasło do portfela. Wybieramy wartość, klikamy withdraw. Następną stroną, następnym typem, tak jakby do zarobków, będą ruletki. Według mnie najlepszą na razie jest csgochill.com. Z tego wybieram tą stronę ze względu na to, że naprawdę tutaj rzadko kiedy jest taki train, że mamy 5 kolorów pod rząd, ten sam kolor. Tak jak na CSGODouble czy na jakichś innych ruletkach, potrafi być po 8, po 9 typów jednego i takiego samego koloru. Ostatni raz traina, gdzie było 6 czarnych chyba, widziałem 2 tygodnie temu.
Kod na 100 darmowych coinsów będziecie mieli w opisie, tak samo jak linki do każdej ze stron. Następna to CSGOPolygon. To jest strona bardzo podobna do CSGODouble. Właściwie to jest kopia tej strony, która działa tak samo jak każda ruletka, tak? Wybieramy ilość, zaznaczamy kolor i losuje nam. Następny sposób to zarabianie na jackpotach. Jak widzimy, tutaj odbyło się właśnie losowanie. To jest dobre, że na tej stronie dobre jest to, że tutaj są naprawdę minimalne stawki. Widzimy, minimalna stawka to 4 centy, maksymalna 15. Czyli widzimy, jak nie jesteśmy jakimiś burżujami, tylko wolimy niskie stawki, powoli do przodu, wchodzimy na tą stronę. Link oczywiście w opisie. Na kolejna strona, myślę, że to już taka najpopularniejsza chyba, to CSGOLounge. Chyba nie muszę wam przedstawiać, na czym polega zarabianie na tej stronie. Powiem krótko. Obstawiasz mecze na jedną drużynę. Jeśli ta drużyna wygra, zdobywasz skiny, jeśli przegrywa, tracisz. W wielkim skrócie. Oczywiście kod do wszystkich, link, przepraszam, do wszystkich stron będziecie mieli w opisie. A jako jeszcze mogę dodać, że w opisie będzie stronka, gdzie będziemy mogli sobie przeliczać po prostu, ile zarobiliśmy, czyli będzie nam zamieniało Satoshi lub BTC na wirtualną walutę. Bez wcześniejszego wpłacania na portfel. No, także to by było na tyle. Oczywiście jest jeszcze więcej stron dających możliwość zarobienia, ale to myślę, że w innych odcinkach, jeśli ten odcinek Wam się spodoba, to z chęcią nagram. Ja tymczasem kończę, trzymajcie się i cześć.